No to co? Zaczynamy. Przychodzę dzisiaj do Was z tematem, który, jak wnioskowałam z komentarzy, które pojawiały się choćby na LinkedInie jeszcze przed konferencją, rozpalił wielu z Was, a mianowicie tematem młodych na rynku pracy. Będziemy dzisiaj starać się odpowiedzieć na pytanie, czy to oni zmienią rynek pracy, czy raczej jednak to rynek zmieni ich podejście. Ja nazywam się Maja Gojtowska i mam takie zawodowe marzenie. Bardzo chciałabym, żeby pracodawcy traktowali swoich kandydatów do pracy i pracowników przynajmniej tak dobrze, jak traktują swoich klientów. Zawodowo śledzę trendy HR. Moje miejsce w sieci to blog gojtowska.com, ale znajdziecie mnie również na LinkedInie, gdzie każdego dnia staram się prowadzić rozmowy właśnie na temat rynków pracy w Polsce i tego, czego tak naprawdę potrzebują kandydaci i czego tak naprawdę potrzebują pracownicy. No i cóż, słuchajcie, zabawmy się na początek. Proszę, odpowiedzcie na czacie, jacy są młodzi, gdybyście mieli dokończyć to zdanie. Młodzi na rynku pracy są. Jacy oni są? Bo tych przymiotników opisujących młode pokolenie, tak zwane zetki, które coraz odważniej rozpychają się na rynku pracy, jest dzisiaj bardzo dużo. Mogą być odrealnieni, mogą być roszczeniowi, mogą być nadwrażliwi. No, na pewno część z Was napisze też, że są bardzo skoncentrowani na pieniądzach, jak pokazały tegoroczne badania, właściwie zeszłoroczne badania przeprowadzone przez PwC. Taka średnia oczekiwana stawka młodego pokolenia, które zaraz po studiach wchodzi na rynek pracy, to jest 4,5 tysiąca netto, a więc de facto średnia krajowa. Młodzi oczekują więc, że wchodząc na rynek pracy bez żadnego doświadczenia zawodowego, oni już będą po prostu zarabiać średnią krajową. No i teraz tak, część z nas może powiedzieć, no tak, to jest koniec pewnej epoki, no już nic z tym po prostu innego nie zrobimy, to jest koniec, czas umierać, czas odchodzić. Ale z drugiej strony, kiedy ja sobie myślę o młodych, to myślę sobie, że bardziej niż koniec epoki, to jest pewien cykl. Ja skończyłam klasę humanistyczną i tutaj gorąco pozdrawiam moją polonistkę, która bardzo duży nacisk stawiała na naszych lekcjach polskiego na epoki literackie. I takie pierwsze skojarzenie, które zawsze mam, kiedy myślę o tym cyklu, o tej walce młodych ze starymi, o tej zmianie, która następuje w życiu, no to jest to zderzenie, które widzieliśmy w historii, kiedy patrzyliśmy sobie na romantyzm, na epokę romantyków. Mickiewicz, Słowacki, tutaj Wędrowiec nad morzem mgły, ten obraz, który właśnie teraz widzicie na slajdzie. Młodzi ludzie, którzy skupiali się na emocjach, na miłości, byli niezwykle nostalgiczni versus Pozytywizm, który nastąpił zaraz, zaraz po nich. Już choćby na tym obrazie Babielata Chełmońskiego widać, że zupełnie inaczej, zupełnie inne rzeczy wtedy interesowały twórców, no bo pozytywizm to była praca u podstaw. To nie były emocje, to nie było zamyślenie, to była po prostu ciężka praca. I tak, pewien cykl, pewien etap teraz się kończy. Kończy się świat pracowitych. Kiedy w 1997 roku Polityka, właściwie CBOS na zlecenie Polityki zapytał Polaków, czy poradziliby innym, aby byli w życiu pracowici, aż 84% Polaków odpowiedziało tak. Dzisiaj średnia to 77%, z czego 77% starych właśnie tak odpowie, a zgodzi się z nimi tylko 60% młodych. W pracę należy wkładać serce nawet jeśli nie jest znacząca. W 1997 roku zgadzało się z tym 80% Polaków. Dzisiaj 75% starych i tylko 40% młodych. To jest przykład pewnej zmiany pokoleniowej, która dzieje się na naszych oczach. Tylko 1 na 3 młodych Polaków uważa, że poprzez pracę można dojść do czegoś w życiu. Czy nas to powinno dziwić? No, chyba nie do końca. Choć na pewno budzi to pewne takie, o kurczę, no i co my teraz mamy z tym zrobić, skoro ci ludzie nie chcą pracować dla samego fanu pracy. Ja zawsze w tej chwili, w takiej sytuacji odsyłam do badań Jeffrey'a Arnetta. Arnett to jest badacz, który na początku lat 90. przedstawił takie pionierskie badanie, które absolutnie zmieniło całe podejście do tego, jak my dzisiaj patrzymy na cykl życia młodych ludzi. No bo generalnie myślę, że zgodzicie się ze mną, że jeśli mielibyśmy wskazać takie etapy w życiu młodych ludzi, byłoby to oczywiście dzieciństwo, potem byłby to wiek nastoletni, który naturalnie pozwala na popełnianie różnych błędów, na eksperymentowanie. No a po wieku nastoletnim co jest? Co czeka nas po wieku nastoletnim? No teoretycznie dorosłość. Tak? Kończymy 18 lat. No tylko właśnie, czy w dzisiejszym świecie 18-latek to jest osoba dorosła? Czy tylko dorosła zgodnie z normami prawa? Arnett zwraca uwagę na 4 wielkie rewolucje, które toczyły się, a niektóre z nich cały czas toczą się na naszych oczach. Pierwsza taka rewolucja to jest rewolucja technologiczna. No, myślę, że tutaj nie muszę nikomu wyjaśniać, jak ogromną zmianę rozwój technologii wprowadził w naszym życiu i w tym, jak pracujemy, jakie mamy możliwości. Choćby to, że właśnie dzisiaj mówię do Was ogromnej grupy osób, którą udało się zebrać online. Gdybyśmy mieli to wydarzenie odtworzyć w wersji offline, byłoby to dużo, dużo, dużo trudniejsze. To zmniejszenie dystansu, które dała nam technologia, tą możliwość pracy praktycznie bez żadnych granic. Rewolucja seksualna, która z jednej strony przyspieszyła wiek inicjacji seksualnej, no ale z drugiej strony sprawiła też, że młodzi ludzie później decydują się na dzieci. Mają taki dodatkowy ekstra czas, który mogą wykorzystać na coś innego. Ruch młodzieżowy, który w latach 70. wstrząsnął Stanami Zjednoczonymi. Młodzi ludzie wychodzili na ulicę i mówili: jesteś po 30, nie chcę z tobą rozmawiać. No i ruch kobiet. W ostatnich latach obserwujemy no, taką prawdziwą kolejną emancypację kobiet, które pną się po drabinach kariery, osiągają coraz wyższe poziomy i dokonują praktycznie każdego dnia no, prawdziwej rewolucji na rynku pracy, choć prawda jest taka, że tutaj też pewnie jeszcze dużo mogłoby się wydarzyć. No i czy my w ogóle w tym kontekście możemy porównywać dwudziestolatków, którzy urodzili się, którzy funkcjonują na rynku pracy dzisiaj, z tymi, którzy mieli 20 lat w 82, w 92, w 2002 roku? No bo pamiętajcie, że te cztery rewolucje, o których mówił Arnett, to są takie rewolucje, na które możemy sobie spojrzeć globalnie, ale tutaj w Polsce, na naszym polskim poletku, no musimy wziąć też pod uwagę pewne zmiany społeczno-polityczne, które się toczyły. Dwudziestolatek w 82 roku funkcjonował na rynku z 30% bezrobociem. Żył w stanie wojennym i chodził na pochody pierwszomajowe z okazji Święta Pracy. Dwudziestolatek w 92 roku, okej, żył na rynku z trochę mniejszym bezrobociem, bo to było tylko 13% bezrobocie, ale ono miało właśnie rosnąć, żeby w 97 roku osiągnąć 17% i żył w Polsce, która zachłysnęła się Zachodem. W 92 roku w Polsce otworzył się pierwszy McDonald's i kolejne wielkie zagraniczne marki wchodziły do naszego kraju. To był taki moment możliwości. Każdy młody człowiek mógł ten świat zmienić, bo de facto myśmy te realia pisali na nowo. Nikt z nas nie wiedział, jak zarządzać, nikt z nas nie wiedział, jak być liderem, nikt z nas nie wiedział, jak dobrze szukać pracy. No po prostu jeśli ktoś chciał, to mógł to robić. Potem rok 2002, 20% bezrobocie. Pierwszy raz naukowcy, specjaliści od rynku pracy na poważnie mierzą się z wyzwaniem prekariatu, czyli sytuacji, w której młodzi ludzie wchodzący na rynek pracy po prostu nie mogą tej pracy znaleźć.
Ten rynek pracy sprawiał, że jeśli młody człowiek chciał pracować, no to on musiał pracować za darmo. On nie mógł grymasić, bo tej pracy po prostu nie było. Być może część z Was pamięta te czasy, kiedy od osób wchodzących na rynek pracy na początku lat 2000 wymagano 3, 4, 5-letniego doświadczenia. Jak ci ludzie mieli być bardziej wymagający, no skoro oni realnie nie mieli żadnych szans na znalezienie zatrudnienia? No i też ważna sprawa, pamiętajcie, że w 2002 roku procent popularyzacji internetu w Polsce to było tylko 17%. 17% Polaków miało dostęp do internetu. Wszyscy inni żyli całkowicie w świecie offline'owym. No i teraz przejdźmy 20 lat do przodu. Jesteśmy w Unii Europejskiej. Świat dla młodych ludzi staje naprawdę otworem. Granice tak naprawdę nie istnieją. Jesteśmy w świecie całkowicie scyfryzowanym. Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. Młodzi ludzie mają dzisiaj niekończącą się, niczym nieograniczoną możliwość czerpania informacji, wymiany wiedzy, wymiany informacji. Ostatnio ktoś mi uświadomił, że dzisiaj młodzi ludzie na studiach robią notatki na bieżąco, na przykład na dyskach Google'a i na bieżąco piszą je razem, uzupełniając je. Nie wiedzą, co to znaczy kserowanie notatek, coś, co jeszcze ja przecież robiłam. To jest zupełnie inny świat i zupełnie inny rynek pracy. Od kilku już lat poziom bezrobocia w Polsce jest naprawdę niski. Dzisiaj to jest około 5% i nawet jeśli nadchodzący kryzys sprawi, że to bezrobocie troszeczkę wzrośnie, to trudno mi uwierzyć, żeby ono wzrosło tak naprawdę drastycznie. Prawda jest taka, że ten kryzys, który właśnie tutaj puka do nas, do Polski, do całego świata, do całej Europy, to będzie tak naprawdę pierwszy kryzys, z którym młode pokolenie będzie musiało się zmierzyć tak na poważnie. Bo oni dotychczas żyli w świecie dostatku, w którym absolutnie wszystko było na wyciągnięcie ręki. I kiedy przypomnicie sobie te cztery rewolucje, przypomnicie sobie, spojrzycie sobie na to, jak w jakim świecie ci różni dwudziestolatkowie, kolejne pokolenia dwudziestolatków funkcjonowały, nagle zgodzimy się z Arnettem, że nie ma czegoś, nie ma naturalnego przeskoku od wieku nastoletniego do dorosłości. Pomiędzy nimi powstał zupełnie nowy etap, tak zwana wschodząca dorosłość. Moment, w którym młodzi ludzie mogą korzystać z niespotykanego dotychczas okresu wolności, z którego nie korzystały wcześniej żadne inne pokolenia. Oni mogą popełniać błędy, oni nie muszą pracować, oni nie muszą szukać stabilności, oni nie muszą szukać odpowiedzialności. Oni mogą po prostu szaleć.
Ten okres najpewniej nigdy później im się nie przetrafi, ale rośnie też grupa ludzi, która wcale nie będzie chciała, żeby ten okres pojawił się kiedykolwiek. Oni właśnie w takim stanie na żądanie, on demand, będą chcieli zostać jak najdłużej. Zobaczcie, zupełnie inne mamy dzisiaj, to młode pokolenie ma dzisiaj punkty odniesienia. Kto jest dzisiaj dla nich autorytetem? Czy są to politycy, czy są to ludzie sztuki, kultury, czy są to muzycy, czy są to twórcy, czy będzie to bardziej ekipa Friza? A może to będą instagramerzy, którzy pokazują, jak dzisiaj można żyć. Zobaczcie, razem ze mną to jest filmik, na który ja trafiłam na swoim własnym feedzie.
I know these will all be stories someday, and our pictures will become old photographs.
No i on pokazuje, że tak też może wyglądać życie.
And we'll all become somebody's mom or dad. But right now, these moments are not stories.
Więc z czym tak naprawdę chcemy rywalizować? Nową rzeczywistość pokazują też media. Więcej dostaniesz na kasie w Lidlu, możesz zrobić tylko 45 tysięcy. Studiowała polonistykę, teraz rekrutuje do IT, może tutaj zarobić ponad 10 tysięcy. To jest rzeczywistość, która atakuje młodych ludzi i tutaj nie ma żadnej informacji o konieczności ciężkiej pracy. My dzisiaj nie jesteśmy już pokoleniem na dorobku. Pokoleniem, które szukało stabilności, szukało bezpieczeństwa, chciało koniecznie wziąć kredyt, żeby mieć dom, mieszkanie i żyć sobie spokojnie, czego nie mogli robić ich rodzice jeszcze w latach 70., 60. Dzisiejsze pokolenie to jest pokolenie czterogodzinnego tygodnia pracy. Być może część z Was czytało tą książkę. To jest pokolenie VUCA, która zmianę, nagłą zmianę, kryzysy ma absolutnie we krwi. To jest pokolenie on demand, które mówi, chcę się napić kawy, chcę sobie kupić drogie ciuchy, chcę sobie kupić iPhone'a, chcę pojechać do Barcelony. Okej, ja muszę zdobyć pieniądze, żeby to zrobić. Po to jest mi praca. Praca nie jest ich sensem w życiu. Praca jest pewnym środkiem, które do tego sensu, do tego celu ma ich doprowadzić. A tymczasem co my tak naprawdę dzisiaj oferujemy młodym ludziom? Co oferują pracodawcy? Stabilne zatrudnienie w firmie z 30-letnim stażem, pracę od poniedziałku do piątku w godzinach 9-17, pracę pełną wyzwań w przyjaznym środowisku. Dlaczego takie komunikaty miałyby w ogóle młodych ludzi interesować? Dlaczego one w ogóle miałyby sprawić, że młody człowiek zatrzyma się na tym komunikacie i powie: wow, to jest coś dla mnie. To jest coś, co ja rzeczywiście chciałbym robić. Młodzi ludzie nie postrzegają pracy jako bezpośrednio związanej z możliwością zmian na świecie. To nie jest tak, że oni wierzą, że jeśli my jako pracodawcy powiemy, dołącz do naszego zespołu, właśnie odpalamy rakietę i lecimy w kosmos, to oni naprawdę w to uwierzą. Oni zmieniają świat inaczej. Oni na otaczający ich świat wpływają, podejmując świadome decyzje konsumenckie, podejmując świadome decyzje polityczne. Praca? Praca raczej nie zmieni świata. Praca może dać im pieniądze na to, aby oni żyli bardziej świadomie i w ten sposób zmieniali świat. No i w tym kontekście pojawia się pytanie, no dobrze, to co zatem ma zrobić pracodawca? Co może zrobić, żeby przyciągnąć młodych ludzi? Kiedy jesteśmy w tym miejscu prezentacji, jestem bardzo ciekawa, no jakie są wasze refleksje. No, co możemy zrobić? Możemy siąść i płakać nad rzeką Piedrą, albo możemy całkowicie zmienić nasze podejście do działania. To jest coś, czego dzisiaj tak bardzo, bardzo potrzebujemy. Po pierwsze, bądźmy tam, gdzie są młodzi ludzie. Nie zakładajmy, że młode pokolenie przyjdzie do nas na job board, na naszą zakładkę kariera. Oni tam nie przyjdą, oni naprawdę nie mają powodów, żeby tam przyjść. To my musimy wyjść do nich, to my musimy zrozumieć ich świat, ich środowisko. To może być TikTok. W Polsce bardzo fajnym przykładem takiej organizacji, która coraz odważniej funkcjonuje na TikToku, jest PWC. Bardzo fajnym przykładem firmy, która działa na TikToku i pokazuje kulisy pracy, jest też redakcja Washington Post. Ale to może być choćby YouTube. Bardzo fajny przykład kampanii Bolta z kanałem Do Roboty, gdzie główny twórca kanału jeździł i dostarczał jedzenie Wolta do klientów i potem przeliczał, ile tak naprawdę może zarobić. Pocieszenie dla nas wszystkich, młodzi są też na LinkedInie. I to nie jest tak, że jeśli chcemy komunikować się z młodymi ludźmi, którzy docelowo mają pracować w świecie IT, w sprzedaży, w marketingu, to ich nie będzie na LinkedInie, w rekrutacji. Oczywiście, że będą. Dzisiaj badania pokazują, że ta grupa 18-24 stanowi ponad 500 tysięcy osób. Więc oni tam są. Są i ta grupa ku naszej ogromnej radości wyraźnie rośnie. Ale ten język, którym my będziemy do nich mówić, te narzędzia, które my wybierzemy, żeby przykuć ich uwagę, po prostu muszą być zupełnie inne. I to może być wideo. I tutaj gorąco pozdrawiam Emilę Badełek z SUSA, która właśnie aktualnie poszukuje wsparcia do swojego zespołu i mówi o nim na LinkedInie w takim formacie storiesowo-TikTokowym.
To może być wyciąganie ciekawych insightów i tutaj zobaczcie, jak pisze o tym Ania Balion. Są trzy opcje w życiu. Można pracować w Google, można nie pracować w Google, albo można pracować w Monday Group dla Google. I to mogą być takie próby przykuwania uwagi również młodych ludzi. Po drugie, prowadźcie za rękę. Myślę sobie, że takie przekonanie, że młodzi ludzie wiedzą, jak wygląda rynek pracy, wiedzą, jak wygląda rekrutacja, przecież to jest oczywiste, prowadziliśmy ją tak od zawsze, jest jednym z największych błędów dzisiaj pracodawców i hiring managerów zespołów rekrutacji. Naprawdę oni nie muszą tego wiedzieć. To nie musi być dla nich oczywiste. Więc im więcej informacji na temat pracy, tego, w jakich warunkach funkcjonujecie, udzielicie, tym lepiej. Takim fajnym przykładem z mojej perspektywy są ogłoszenia Toyoty, która rozpisuje tam wszystko bardzo, bardzo, bardzo szczegółowo. Zwróćcie uwagę, że tam nawet jest orientacyjny koszt jedzenia oraz orientacyjny koszt biletów miesięcznych, które trzeba opłacić, pracując w Toyocie i na przykład kupując sobie jedzenie na miejscu, czy dojeżdżając tam autobusem. Ale mega fajnym przykładem z mojej perspektywy jest ten grafik pracy w dziale utrzymania ruchu. Przecież mogliby napisać praca czterozmianowa. Teoretycznie młody pracownik mógłby zrozumieć, prawda? Ale on wcale nie musi tego zrozumieć. I to naszą rolą jako liderów, jako pracowników działów HR, jako pracodawców jest prowadzenie go za rękę. No i zastanówcie się też, co macie im tak naprawdę do zaoferowania. To może być praca zdalna, to mogą być nielimitowane urlopy, to może być opieka medyczna dla zwierząt, to może być dofinansowanie do posiłków, to może być elastyczny model wypłaty wynagrodzeń, coś, co do Polski dopiero wchodzi, ale myślę sobie, że biorąc pod uwagę tą potrzebę on demand, przepracowałem 3 dni, chcę za nie otrzymać wypłatę, to jest coś, co będzie coraz chętniej wykorzystywane przez pracodawców. No i przede wszystkim zdrowe środowisko pracy. Pamiętajcie, że samo proponowanie wsparcia psychologicznego czy psychiatrycznego, samo inwestowanie w rozwiązania well-beingowe nie oznacza, że nasze środowisko pracy jest zdrowe, jest takie, w jakim młodzi ludzie chcieliby pracować. Więc warto tutaj postawić też duży nacisk na pracę z liderami, na tłumaczenie, czym jest tak naprawdę mądre zarządzanie. I słuchajcie, no, czy mamy tutaj jedną odpowiedź, czy to młodzi zmienią rynek pracy, czy to rynek pracy zmieni ich? Ja w tym kontekście zawsze wspominam taką anegdotkę, rozmowę z moją córką, moją ośmioletnią Basią, dumną przedstawicielką pokolenia Z, a właściwie już pokolenia Alfa, ponieważ ona jest urodzona po 2000 roku. Basia jakiś czas temu zapytała mnie: mamo, czy w życiu trzeba mieć tylko jeden zawód?
Ja tak na nią spojrzałam i zapytałam, dlaczego pyta. A Basia wtedy odpowiedziała, że ona ma w życiu tyle talentów, że nie chciałaby się ograniczać tylko do jednego i chciałaby mieć możliwość wyboru. I myślę, że właśnie ta możliwość wyboru i nieograniczania się do niczego, takiego podążania za tym, co chcemy, to jest coś, co dzisiaj rynek pracy, z czym rynek pracy będzie musiał się po prostu zmierzyć, co bardzo mocno charakteryzuje młode pokolenie. Także jestem bardzo ciekawa tego, jaka jest wasza opinia, czy to młodzi zmienią rynek pracy, czy jednak dociśnie ich ta obecna sytuacja i po prostu to oni będą musieli się dostosować. Bardzo dziękuję Wam za dzisiejszy dzień, za wysłuchanie tej prelekcji. Za sekundkę biegnę czytać wszystkie komentarze. No i przypominam, że jest głosowanie. Także jeśli ta prezentacja Wam się podobała, to nie zapomnijcie jej ocenić. Każdą dobrą ocenę, tą gorszą też, bo słuchajcie, no feedback to jest prezent, ale te dobre szczególnie z ciepłym sercem przyjmę. No więc czekam na wyniki. No i cóż, życzę dobrej zabawy podczas kolejnych prezentacji i kolejnych dni naszego wydarzenia. Dziękuję.